Chciałbym pokazać montaż tarczy tnącej do Husqvarny 525 RX. Zmuszony zostałem warunkami. Kosiłem trawę na działce, a tam gdzie koszę są też małe drzewa. No i potrzebne narzędzie, które jest w zestawie. Wkładamy tutaj i trzeba szukać momentu, o, aż się zablokuje. I wtedy odkręcamy i gwint jest lewy, czyli w prawą stronę. Sobie pomagam. O, w prawą stronę odkręcamy. I muszę jakoś przytrzymać, bo tak. I pokażę tylko po odkręceniu, co robimy dalej. Dokręcić każdy potrafi. Tylko jak po kolei idą elementy. Dobra, główka zeszła. I teraz musimy to ustawić, bo wypycha. W ten sposób. Ciap. Teraz tarcza włożona, tu wchodzi pięknie równo z rantem. Następnie to jest taki ten dystans, który wchodzi. Podkładka, ale ją dajemy tak tu wypukłością do góry, żeby dociskała. Gotowe. I samokontrująca nakrętka i lewy gwint, tak jak mówiłem. I czynność odwrotna, czyli zakręcamy, blokujemy. Znów w tym otworze, gdzie wcześniej. I dokręcamy kluczem, który jest w zestawie. I to tyle.